Rozczarowanie, znudzenie, niesmak. Tymi trzema słowami podsumować mogę ostatnią część serii Shadow Hearts, jednej z najlepszych japońskich er pe gów. Można to wyjaśnić w sposób prosty. Otóż gra ta robiona była pośpiesznie i na bardzo ograniczonym budżecie, jako iż jej twórcy świadomi byli końca swego studia. Ale to nie jest adekwatnym usprawiedliwieniem. Wychodzę bowiem z założenia, że każdą grę można skrócić, dopasowując odpowiednio do budżetu. No cóż, względem krótkiego przypomnienia. Seria Shadow Hearts zaczęła się od gry o tytule Koudelka na pierwsze PlayStation, która ta stanowiła fantastyczne połączenie pierwszorzędnego horroru, pełnego paranormalnych elementów mrożących krew w żyłach wątków, nawiedzonego dworu i naprawdę cholernie mrocznego klimatu z taktycznym er pe giem. Co więcej, gra ta obfitowała w prerenderowane cutscenki oraz takie na silniku gry, wszystkie dopełnione profesjonalnym voice actingiem. Zaznaczę jeszcze, że gra ta oferowała fantastyczną oprawę audiowizualną. Modele postaci sięgały poziomem detali bowiem gier next-genowych, a muzyka, no cóż, epickość to chyba dobre określenie. Wątki Koudelki kontynuowane, a wręcz rozbudowane były w pierwszym Shadow Hearts na PlayStation dwa. Gra ta ponownie zaskakiwała niezwykle mrocznym klimatem dobrego horroru, fantastyczną oprawą audiowizualną, udanym systemem walki oraz rozwoju postaci, ale dobrych cutscenek było w niej nie za wiele, a voice acting praktycznie nie istniał. To był spory krok wstecz, ale z drugiej strony była to gra ponad dwa razy obszerniejsza od swego poprzednika. I w końcu, według wielu, najlepsza część serii. Shadow Hearts dwa o podtytule Covenant. Ogromna gra, mieszcząca się na dwóch płytach D V D, które pękały w szwach od kontentu. Ta odsłona serii pełna była prerenderowanych filmików fabularnych, cutscenek na silniku gry, a każdy dialog zaskakiwał profesjonalnym voice actingiem. Poziom audio utrzymywał poziom poprzedników, a jeśli chodzi o grafikę, porzucono bogate w detale prerenderowane tła na rzecz pełnego trzy D. Miało to swoje wady i zalety, ale nie to przykuło uwagę fanów serii, a to, że bardzo zmarginalizowano tutaj aspekt horroru, jednocześnie zasypując odbiorców często cringe'owym humorem. Ta mieszanka wciąż działała, bowiem gra potrafiła wytworzyć nastrój grozy, gdy było to konieczne. Fabuła i postaci były jak zawsze ciekawe i przyciągały odbiorców do telewizorów do tego stopnia, że ciężkim było kontrolowanie czasu spędzanego na grze. Owszem, gra toczyła się o mniejszą stawkę niż poprzednio. Dokonano również nieco niezbyt trafnych retconów, ale nie ulega najmniejszej wątpliwości, że jest to tytuł ogromny, wciągający i warty każdej minuty przy nim spędzonych. No i system walki oraz rozwoju postaci został ponownie ulepszony, stając się jednym z najlepszych spośród wszelkich gier J R P G. Rozczarowanie, znudzenie, Niesmak. Shadow Hearts trzy From the New World ma bardzo niewiele wspólnego z resztą serii. Poza ewolucją mechanik i garstką drugorzędnych postaci, tym, co najbardziej łączy ją z pozostałymi grami, jest świat, który niby jest tym fantastycznym, pełnym istot paranormalnych, ale jednocześnie czymś innym, obcym i po prostu niepasującym do reszty.
My name is Shania, and this is.
I am Nathan. It is my honor.
Uh, hi. Hmm?
Jak już wspomniałem, drugi, czyli trzeci Shadow Hearts o podtytule Covenant ograniczył aspekty horroru, dając nam w zamian nie najgorszy cringe humor.
Uh, the name's Johnny. How are you?
No cóż, poza bardzo krótkim, acz klimatycznym pobycie w opuszczonym budynku teatru na samiusieńkim początku naszej przygody z ostatnią odsłoną tego cyklu, nie zaznamy tu nawet krzty klimatu grozy. W zamian mamy wszechobecny humor, który okazyjnie, ale to bardzo kurde okazyjnie wywoła krótki grymas śmiechu na naszych twarzach. Jako iż najzwyczajniej wszelkie próby rozbawienia odbiorcy nazwać mogę żałosnymi. To ponadto wiele z nich jest po prostu odgrzewanymi kotletami z poprzedniej części serii. Nasz towarzysz ninja, którego imienia nawet nie byłem w stanie zapamiętać, co i rusz dubluje żarty najbardziej umięśnionego członka dynastii Valentine'ów z poprzedniej gry. Jednak podczas gdy tam pobudzało to nas do parsknięcia śmiechem, albo przynajmniej wytwarzało zacierz na twarzach, jako iż build-up owych sytuacji był ciekawszy, a i one same kolidowały z samą postacią naszego wampirzego przyjaciela, tak tutaj od początku wiemy, iż nasz ninja to żałosna kupa śmiechu, której wstydzi się nawet jego sensei. Od pierwszej sceny budowany jest on jako głupek, o lekko powiedziawszy irytującym głosie.
Fantastic!
What are you talking about? Are you all right?
No problem. Frank simply hid using the art of hiding. That way, the creatures didn't even notice Frank.
Oh, yeah, right.
Tak więc na starcie już zaznaczyłem, że słynnego klimatu Shadow Hearts tu nie zaznamy, a to, co ma go nam wynagrodzić, nie jest warte zachodu. Dodajmy do tego, iż podczas gdy dotychczas omawiana seria zwinnie umykała licznym sztampom gatunku, takiej ostatnia część całkowicie zaniechała owej ucieczki, a wręcz się nią rozkoszuje. Sztampą, a nie ucieczką. By nie zajęło nam to wiele czasu, skrócę swą irytację do minimum. Nasz główny bohater to magiczny nastolatek, który wkrótce się dowie, że to od niego zależy los świata. Przypominam tylko, w Kołdelce nasza bohaterka udała się do średniowiecznego klasztoru będącego więzieniem politycznym, wzywana przez uwięzione w nim dusze. W Shadow Hearts Yuri, nasz główny bohater, zostaje wmieszany w walkę o wyswobodzenie Chin spod japońskiej okupacji, po czym fabuła dynamicznie się rozwija do momentu przyzwania samego Boga przez pewnego szaleńca.
Shadow Hearts dwa z kolei rzuca nas w świat ogarnięty pierwszą wojną światową, a my między innymi staramy się nie dopuścić do przydarcia do naszego świata ogromnej dawki negatywnej energii zwanej Malice, która wyzwala w ludziach wszelkie negatywne emocje. Podczas tego wszystkiego wmieszamy się chociażby w knowania polityczne na dworze dynastii Romanowów. Powtórzę! W Shadow Hearts trzy jako magiczny nastolatek musimy uratować świat przed ponownym uwolnieniem Malice, który tym razem grozi zagładą świata. Browarek, oddychaj, chłopie. <laughs> To nie jest pierwsza boleśnie sztampowa gra na twoim koncie. Dobra, podsumuję resztę na szybkości. Fabuła jest taka, jak już powiedziałem, plus drugą główną bohaterką będzie seksowna Indianka z mocą transformacji, która z jakiegoś powodu poluje na seksowną panią wskrzeszającą co znaczniejsze napotkane przez nas postaci. Te naturalnie zawsze zmienią się następnie w potwory i nas zaatakują. Imię naszej Indianeczki to Shania, a jej moc transformacji pochodzi z innego źródła niż u Yuriego, który był bohaterem poprzednich gier, jak i okaże się ekstremalnie ograniczona względem niego. Shania jest w stanie zmieniać się w trzy niezbyt różniące się od siebie statystykami stwory, plus w jednego sekretnego. Pierwsza połowa gry polega na łażeniu z miejsca na miejsce, by odnaleźć kapliczki dające jej kolejne transformacje. Druga to bieganie za tą drugą seksbombą, by ją powstrzymać. Oczywiście pojawią się po drodze dodatkowe wątki, chociażby bandy piratów dowodzonej przez siedmioletnią smarkulę, co by to bardziej zaśmierdziało sztampą J R P G ów. Czy nieco ciekawszy, ale wciąż okrojony, z Alem Capone, jego siostrą i jej kochankiem. Problem w tym, że po pierwsze nie są one zbytnio ciekawe, po drugie wydają się okrojone, po trzecie i najważniejsze, czy pamiętacie, za co chwaliłem bardzo Shadow Hearts dwa? Jaka była jego największa ewolucja względem części poprzedniej? Masa prerenderowanych filmików i cutscenek, wszystkie okraszone w profesjonalny voice acting. No cóż, renderów praktycznie tu nie zaznamy. Zwykłe cutscenki są, a i owszem, ale polegają głównie na gadaniu i całe szczęście możemy ich słuchać. Ale, ale, ale... Większość dialogów jest czytana. To spory krok wstecz, a zarazem coś, co jeszcze bardziej ograniczyło me zainteresowanie tą już niezbyt interesującą grą.
Boring around here.
My boy.
Wielkim znakiem rozpoznawczym tej serii zawsze były lokacje, podróżowanie z miejsca na miejsce, zadania przed nami stawiane i ogólnie wszystko, co się z tym wiąże. To zawsze stawiało te gry ponad wieloma innymi przedstawicielami tego gatunku. Niestety i pod tym względem Shadow Hearts trzy sięgnął po sztampę, oddając się jej w sposób zakrawający o zboczenie. Cała ta gra bowiem wyglądać będzie następująco. Trafimy do miasta, obozu, karczmy czy czegoś takiego. Zrobimy zakupy, pogadamy z kilkoma N P C i dowiemy się czegoś nowego. Zgodnie ze zdobytymi właśnie informacjami trafimy do lochu i będziemy albo schodzić, albo wchodzić piętro po piętrze, rozwiązując po drodze banalne zagadki i walcząc z przytłaczającą ilością wrogów, gdzie na ostatnim piętrze bądź najniższej komnacie czekać będzie boss. Po jego pokonaniu trafimy do kolejnego miasta, obozu, karczmy czy czegoś takiego. Wracamy do poprzedniego lochu, ponieważ w miejscu walki z bossem będzie teraz dodatkowy boss odblokowujący nam jakieś dobre umiejętności oraz mega użyteczny przedmiot, a następnie idziemy do nowego lochu, który polega na tym samym co ostatni, i znów wrócimy do niego przed odwiedzeniem kolejnego. Noż kurde! <laughs> Pomijając prosty i leniwy projekt takiego schematu, wprowadzoną przez to monotonię, to gra bez tego byłaby niemal o połowę krótsza. Co byłoby zresztą dobre. Zresztą, jeśli twórcy wiedzieli, że brak im czasu i budżetu, mogli od podstaw zaprojektować grę krótką. Kołdelka przecież to przygoda na maksymalnie dwanaście godzin i dobrze opowiada swoją fabułę i się z nami żegna dokładnie wtedy, gdy nadszedł na to czas. Aha, i podkreślę, jak ekstremalnie nieinteresujące są towarzyszące nam postaci, podczas gdy w każdej innej części tej serii były one bogato scharakteryzowane, oryginalne, sensowne i ciekawe, do tego stopnia, że z największą chęcią podejmowałem się zadań dodatkowych, by dowiedzieć się o nich więcej. Tak tutaj każda jedna jest głupia i lub nieinteresująca. Jakiś spasły kot, bo teraz nagle w tym świecie pojawiła się rasa człeków kotów, wkurzające ninja, czy pozbawiony głębszej charakteryzacji, zawsze posępny Nathan, ochroniarz Shannai. Powiem tak, Ricardo, meksykański mariachi, pod względem umiejętności robi tutaj za kopię Lucy z dwójki. Jest jedną z najlepiej, jeśli nie najlepiej scharakteryzowaną postacią, nie licząc dwóch głównych. Tyle, że wciąż stanowi to łącznie ułamek tego, co wiedzieliśmy o Lucy, a pod względem tego, jak mnie to zainteresowało, to już praktycznie nie ma porównania. Pozwolę sobie przypomnieć. Nadrzędnym aspektem japońskich er pe gów są właśnie postaci. To na nich skupiają się te gry, to one grają pierwsze skrzypce. Jeśli te postaci są nieinteresujące, to i gra będzie nieinteresująca, bo co w takim razie może ją uratować?
Okay. If that's the case, then let me help you.
Nawet obowiązkowy w każdej części Shadow Hearts członek rodu Valentine, tutaj jest to Hilda, dupy nie urywa. W sumie nic o niej nie wiemy i nic nas w niej nie zainteresuje, poza, przyznam, faktycznie bardzo ciekawą mechaniką jej diety. Jako wampir może ona wysysać krew z napotkanych oponentów. Im więcej kalorii pochłonie, tym grubsza się zrobi, zadając większe obrażenia podczas walki w zwarciu. Poza tym robi się bardzo miła i pomocna. Z kolei, gdy będzie ona przestrzegać diety, zrobi się szczupła, seksowna, lekko sukowata z charakteru i przede wszystkim cholernie dobra, jeśli chodzi o magię.
Hip hop, take this!
Takie lubię. Dążę do tego, że jest to jedyna część serii Shadow Hearts, w której nie tylko nie zrobiłem ani jednego zadania dodatkowego, jako już nie byłem w najmniejszym stopniu nią zainteresowany i kończyłem ją wręcz na siłę. Jest to jedyna część Shadow Hearts, w której nie odblokowałem prawdziwego, dobrego zakończenia. Szczerze, to nawet zamierzałem się, pomimo wszystkiego, przemóc i poczyniłem w tą stronę pierwsze kroki. Ale gdy przeczytałem w internetach, co mnie czeka, to machnąłem ręką i udałem się do Last Bossa, by skopać mu tyłek i skończyć z tym. Ilość łażenia w tej i we wte niczym bezdomny za przeceną jabola, ilość grindu, która na mnie czekała, okazały się po prostu przerażające. I wiecie co? Po przejściu gry normalnie obejrzałem dobre zakończenie na YouTube. Odetchnąłem wówczas z ulgą, bo gdybym miał legitnie je zobaczyć, to rozczarowanie prędko przerodziłoby się w czystą złość, co mogłoby doprowadzić do roztrzaskania kontrolera o ścianę lub co gorsza telewizor. Nie dość, że oba zakończenia różnią się jedynie piętnastoma sekundami kończącej scenki, to ta standardowa jest znacznie lepsza, stanowiąc ciekawsze zakończenie gry. Sekretne zakończenie to piętnaście sekund przesłodzonej sztampy, od której można by się pożygać tęczą i watą cukrową. Czy wszystko, co mam do powiedzenia w temacie ostatniej części Shadow Hearts, stanowi rozczarowanie? Otóż nie. Gra ta ma chociażby najlepszy w serii, ba, jeden z najlepszych spośród wszelkich gier tego gatunku, system walki oraz rozwoju postaci. To właśnie te dwa aspekty utrzymywały mnie przy konsoli do samego końca. Ledwo, jako iż chwilami nadmiar walki robił się męczący, ale cholera, próbuję być przez chwilę pozytywny. Ktoś mógłby rzec, że system walki został jedynie lekko wzbogacony względem części poprzedniej, bowiem ponad normalne ataki, zaklęcia i inne umiejętności oraz łączenie ich w kombosy dodane zostały faktycznie jedynie tak zwane podwójne ataki, do użycia których korzystamy z tego samego zasobu co przy kombosach. A możemy nawet robić podwójne kombosy, podczas których każda z naszych postaci zaatakuje dwa razy. Jednak to nie byłoby prawdą, bowiem teraz każda umiejętność i zaklęcie wzbogacone są o efekt, który odrzuci wroga w górę, dół lub tył, przez co podczas składania takich łączonych ataków trzeba mieć na uwadze nie tylko słabości i odporności wroga, ale i to, że pierwszy atak może go podrzucić na tyle wysoko w powietrze, że drugi go już nie dosięgnie, łamiąc nasze kombo. Dzięki temu walka jest o wiele bardziej taktyczna, a zarazem angażująca. Od pewnego momentu wciągnęła mnie do tego stopnia, że starałem się każdą zakończyć tak, by wróg nie doczekał się ani jednej swojej kolejki, co zwiększa naturalnie ilość doświadczenia i łupów, jakie zdobywamy. Miodzio! Dla tych, co nie w temacie. Podstawą wszelkich naszych akcji pozostaje oczywiście Judgment Ring. Celując w te wąskie czerwone strefy, zwiększamy ich skuteczność, ale pudło sprawi, że się ono nie powiedzie. Uwielbiam system nagród połączony z ryzykiem.
Jeśli o kustomizację chodzi, została ona wzbogacona tylko o jeden system. Ale za to jaki? Magię umieszczać będziemy teraz na znakach Zodiaku, a te dalej przypisywać do konkretnej postaci. Każdy slot na magię można modyfikować dalej w oparciu o cztery statystyki, zwiększając chociażby moc, czy zmniejszać koszty umieszczonego w nim zaklęcia. No cóż, to by było na tyle. Wracając do rozczarowania. Graficznie jest przeciętnie. Wiele potworów oraz postaci N P C została recyklowana z części drugiej. Ogólnie gra wygląda identycznie jak poprzednia, z tą różnicą, że same poziomy nie są tak ciekawe, rozmaite, złożone, dopracowane i tak dalej. Jest dosłownie kilka, które robią wrażenie. Pozostałe są raczej bidne, przeciętne. Chodzi mi o to, że kolejna gra w serii powinna wyglądać lepiej niż poprzednia, a nie identycznie lub gorzej. Jeśli miałbym oceniać wizualia trzeciego Shadow Hearts, nie porównując go do reszty cyklu, to powiedziałbym tylko estetyczny przeciętniak. Ale przypomnę, iż powstał on w rok. Rok na J R P G szóstej generacji to niewiele. I w sumie aż dziw bierze, że chwilami gra wygląda tak dobrze. No cóż, taki jest urok recyklowania grafiki. Niestety twórcy tych gier nie mogli pozwolić sobie na użycie kolejny raz tej samej ścieżki dźwiękowej, bo ta, która będzie nam tutaj przegrywać, jest taka, taka, taka sobie. Nie zakłuje nas w ucho, ale też nie zatrzymamy się nawet na sekundę w celu delektowania się nią. Szkoda, gdyż ponownie ta seria zawsze kojarzyła mi się z fantastycznym, klimatycznym i mrocznym soundtrackiem. Tutaj takiego szukać po próżnicy. Podsumowując, Shadow Hearts trzy From the New World można, a wręcz powinno się pominąć, nawet jeśli jest się fanem serii. Od czasu kołdelki na pierwsze PlayStation każda kolejna część w jakiś sposób kontynuowała wątki poprzedniej, rozbudowywała uniwersum. Część ostatnia ledwo i pośpiesznie napomina o postaci Rogera Bacona, jego tajemniczych manuskryptów będących obiektem pożądania każdego czarnego charakteru dotychczas, a i nawiązuje do poprzednich wydarzeń jedynie tym, że ponownie światu grozi uwięziona w części drugiej energia Malice, która w jakiś sposób została zamknięta przez Indian za jakimś portalem i nowy zły chce ją uwolnić. Pomijając tą grę, nawet jako fan uniwersum, fan serii, nic nie tracisz, a zyskujesz cenne godziny, które możesz przeznaczyć na jakąś lepszą grę. Shadow Hearts from the New World nie jest kiepskim przedstawicielem swego gatunku. Jest po prostu cholernie do bólu przeciętny. Jest tak przeciętny, że szkoda poświęcać mu czas. Ale jeśli postanowisz zignorować moje zalecenia, przeżyjesz jakąś tam przygodę. Niezbyt wybitną, ale też nie najgorszą. Chwilami będziesz się bawił całkiem dobrze. Chwilami wkurzysz się na monotonię tego tytułu, a na pewno wspomnisz moje słowa.
You're no good.